Czy zdarzyło Ci się obudzić z poczuciem, że cały ciężar świata spoczywa na Twoich barkach? Jeszcze zanim wstaniesz z łóżka, Twoje serce jest już zmęczone, Twoje myśli są pełne, a chęć stawienia czoła kolejnemu dniu po prostu znika. Wydaje się, że czas płynie zbyt szybko, ale pokój nie nadchodzi. I pośród tego wszystkiego w Twoim wnętrzu rozbrzmiewa ciche pytanie, gdzie znaleźć siłę, by iść dalej? To właśnie w tym miejscu wyczerpania i ciszy Bóg pragnie do Ciebie przemówić. Nie tylko przemówić, ale odnowić Twoje siły, przypomnieć Ci, że nie jesteś sam i że modlitwa poranna jest punktem wyjścia do życia z kierunkiem i prawdziwą wiarą. Izajasza, rozdział czterdziesty, werset dwudziesty dziewiąty mówi, że Bóg daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc temu, który już jej nie ma. Ten werset nie jest tylko piękny, to żywa obietnica. Jeśli dziś czujesz się wyczerpany, duchowo osłabiony, jeśli przeżywasz dni, w których strach, niepokój i niepewność zajmują więcej miejsca niż nadzieja, to ta wiadomość jest dla ciebie. To jest moment, aby się zatrzymać, wziąć głęboki oddech i na nowo połączyć się z Bogiem, zanim dzień cię pochłonie. Może stoisz w obliczu presji w pracy, problemów rodzinnych, choroby, która odbiera ci siły, a może toczy się w tobie wewnętrzna walka, której nikt nie widzi. Ale istnieje bezpieczne miejsce. Istnieje schronienie. I to miejsce buduje się poprzez modlitwę wcześnie rano, gdy serce jest jeszcze wrażliwe, a dusza potrzebuje pokarmu. Zanim przejdziemy do modlitwy, zapraszam cię do czegoś prostego, ale potężnego. Powiesz teraz w myślach wszystko to, co cię męczy, czego nie udało ci się rozwiązać wczoraj, to, czego się boisz dziś. Złóż to przed Bogiem. Nie próbuj dźwigać tego ciężaru sam. Ta modlitwa poranna jest przestrzenią schronienia. To tutaj, w tej chwili twoje serce odnajduje ukojenie, którego tak bardzo szuka. Módlmy się. Panie mój Boże i Ojcze, dziś rano staję przed Twoją obecnością z szczerością, z otwartym sercem, uznając, że bez Ciebie nie mam siły, by iść dalej. Przychodzę taki, jaki jestem. Zmęczony, przeciążony, zmartwiony. W wielu momentach, Panie, czuję się bez kierunku, zagubiony pośród tylu wyborów i obowiązków. Ale to w Twoim słowie znajduję pocieszenie. To w Twojej obecności moje siły są odnawiane. Dlatego szukam Cię wcześnie rano, zanim dzień się rozkręci, zanim zmartwienia zaczną mną rządzić. Bo wiem, że ten, kto zaczyna dzień modlitwą, kończy go lżejszy, mocniejszy, bardziej prowadzony przez Twojego ducha. Panie, proszę Cię teraz, odwiedź moje serce.
Dotknij tych najbardziej ukrytych miejsc, tych, których nawet ja sam nie potrafię wyrazić. Tyle razy próbuję być silny, próbuję pokazać, że wszystko jest w porządku, ale wewnątrz toczę walkę. Wewnątrz trwa wojna. Myśli pełne zniechęcenia. Lęki, które mnie paraliżują. Niepewność, która kradnie moją wiarę. I dlatego ta poranna modlitwa staje się cichym krzykiem mojej duszy. Potrzebuję Ciebie, Panie. Daj mi mądrość, by stawić czoła dzisiejszym wyzwaniom. Kieruj każdym moim krokiem. Pokaż mi, dokąd powinienem iść, co powinienem zrobić, a przede wszystkim, gdzie nie powinienem być. Bo są ścieżki, które wydają się dobre w oczach ludzi, ale nie mają Twojego błogosławieństwa. A ja nie chcę już więcej podejmować decyzji opartych na strachu czy pośpiechu. Chcę iść drogą, która pochodzi z nieba. Panie, odnów dziś mój umysł. Usuń ze mnie negatywne myśli, idee, które oddalają mnie od Twojej woli. W imię Jezusa odrzucam każdy przeciwny głos, który próbuje mnie przekonać, że nie ma już wyjścia. Każde kłamstwo, które mówi, że nic się nie zmieni. Każde oskarżenie, które przypomina mi moje błędy, by trzymać mnie w więzach przeszłości. Przyjmuję teraz prawdę Twojego słowa, że jeśli Pan jest ze mną, kto może być przeciwko mnie? Ojcze, to poranek, który musi być inny. Nie mogę dalej żyć automatycznie, budzić się, pracować, stawiać czoła trudnościom, jakbyś mnie opuścił. Potrzebuję Twojej prawdziwej obecności, Twojej siły we mnie. Świat może się walić wokół mnie, ale jeśli będę oparty na Tobie, Panie, pozostanę stojący. Modlę się również o rany, które noszę, o wszystko, co nadal boli, nawet po tylu latach. Uzdrowienia emocjonalne, których potrzebuję, ale których sam nie jestem w stanie wywołać. Uzdrowienia, które tylko Ty możesz przynieść. Przypomnij mi, że nie jestem tym, co mnie zraniło, ani tym, co straciłem. Że moja tożsamość jest w Tobie, a nie w tym, co się wydarzyło. Że jestem Twoim synem, Twoją córką, wybranym, by żyć w wolności, a nie w zgorzknieniu. Niech każda korzeń odrzucenia, każda uraza, każde bolesne wspomnienie, które próbuje mnie zatrzymać, zostanie teraz wyrwane mocą Twojego ducha. Panie, modlę się także o pokój. Prawdziwy pokój. Ten pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. Ten, który wchodzi tam, gdzie logika nie sięga. Proszę Cię o pokój w moich myślach, pokój w moim domu, pokój w moich emocjach. Tam, gdzie była niepewność, niech teraz przyjdzie zaufanie. Tam, gdzie była udręka, niech przyjdzie nadzieja.
Tam, gdzie była wątpliwość, niech przyjdzie pewność, że Ty, Panie, troszczysz się o wszystko. Składam przed Tobą mój dom, moją rodzinę, każdą osobę, którą kocham. Niech Pan ich strzeże, chroni, uwolni od wszelkiego zła. Niech Twoja obecność króluje w naszym domu. Niech przebaczenie, pojednanie i jedność będą nieustanne. Odwiedź tych, którzy są chorzy, tych, którzy stają w obliczu trudnych diagnoz, tych, którzy cierpią w milczeniu. Modlę się o uzdrowienie, Panie. Uzdrowienie fizyczne, uzdrowienie duszy, uzdrowienie ciała, uzdrowienie umysłu. Bo Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia. Ty jesteś ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Panie, oddaję Ci także wszystkie obszary mojego życia, które wydają się stać w miejscu. Te projekty, które nie posuwają się naprzód. Te marzenia, które zostały pogrzebane. To, co wydawało się obiecujące, ale się nie udało. Proszę Cię, tchnij w to życie na nowo. Tchnij nadzieję. Odbuduj to, co zostało złamane. Podnieś to, co upadło. Rozpal na nowo wiarę, która niemal zgasła, bo nawet gdy wszystko wydaje się nieruchome, Ty działasz za kulisami. Nawet gdy nic nie widzę, Twój plan wciąż trwa. Modlę się o zaopatrzenie, bo Ty jesteś Bogiem, który zaspokaja każdą z naszych potrzeb. Ty znasz rachunki, zobowiązania, drzwi, które muszą się otworzyć. Proszę Cię, ześlij zaopatrzenie z góry. Otwórz drogi tam, gdzie ich nie ma. Daj twórcze pomysły, niespodziewane okazje, połączenia, które przyniosą postęp, ale ponad wszystko naucz mnie ufać, nawet gdy odpowiedź jeszcze nie nadeszła. Modlę się też o moją wiarę, bo wiem, że bez wiary nie można Ci się podobać. Wzmocnij moją wiarę, Panie. Nie pozwól mi żyć w pustej religijności, ale daj mi wiarę żywą, prawdziwą, mocną, która rośnie nawet pośród burz. Naucz mnie wierzyć jak dziecko, które ufa swojemu Ojcu. Niech moja wiara nie zależy od uczuć, ale od Twojego słowa. Niech Cię wielbię, nawet jeśli nie rozumiem. Niech Ci będę posłuszny, nawet gdy to trudne, niech trwam, nawet gdy wszystko mówi, by się poddać. Panie, w tym momencie porannej modlitwy oddaję Ci moje serce całkowicie. Nie chcę szukać Cię tylko wtedy, gdy jestem zdesperowany. Chcę Cię szukać, bo Cię kocham, bo zrozumiałem, że życie bez Twojej obecności to chodzenie w ciemności. Oświeć moje kroki dziś. Oświeć każdą decyzję. Niech moje działania wynikają z prowadzenia, a nie z impulsu. Naucz mnie czekać na Twój czas i ufać, że Ty troszczysz się o każdy szczegół. Wiem, że wiele razy Cię kwestionowałem. Pytałem, dlaczego pewne rzeczy się wydarzyły, dlaczego drzwi się zamknęły, dlaczego ludzie odeszli, ale dziś wybieram odpoczynek. Wybieram wiarę, że nawet to, czego nie rozumiem, częścią większego planu. Że przygotowujesz mnie do czegoś, co przekracza moje wyobrażenie. A jeśli trzeba czekać, niech czekam w pokoju.
Ogłaszam nad moim dniem. To będzie błogosławiony dzień. To będzie dzień, w którym zobaczę Twoją rękę w działaniu, w którym otrzymam nowe siły, jasne wskazówki, boską ochronę. Tam, gdzie będzie zagrożenie, niech Pan mnie ochroni. Tam, gdzie będzie ciemność, niech Pan rozświetli. Tam, gdzie będzie zamieszanie, niech Pan przyniesie jasność. Jestem Twój, moje serce należy do Pana. A jeśli chodzę z Tobą, niczego mi nie zabraknie. Modlę się także za wszystkich, którzy modlą się ze mną teraz. Każdą osobę, która kliknęła ten film szukając pociechy, odpowiedzi, prowadzenia, pokoju. Niech ta poranna modlitwa dotknie każdego serca z mocą. Niech to słowo sięgnie najgłębszych miejsc duszy. Niech Twój święty duch porusza się teraz, przynosząc to, czego żaden człowiek nie może dać. Panie, oddajemy Ci ten dzień. Wszystkie spotkania, wiadomości, obowiązki, niespodzianki, decyzje. Chcemy przeżyć ten dzień duchowo świadomie. Chcemy dostrzegać Cię w każdym detalu. A jeśli dzień będzie trudny, niech Twoja obecność nam wystarczy. Jeśli będzie pełen walki, niech Twoja siła nas podtrzyma. A jeśli będzie pełen radości, niech nie zapomnimy Ci podziękować. Nasza ufność jest w Tobie. Ty jesteś skałą, która się nie chwieje. Ty jesteś schronieniem w dniach ucisku. Ty jesteś naszym Ojcem, doradcą, pomocą, przyjacielem. Tobie oddajemy wszelką chwałę, cześć i uwielbienie. I niech każda osoba, która odmówiła tę poranną modlitwę, poczuje teraz pokój z wysoka, siłę, która podnosi, nadzieję, która przemienia i wiarę, która porusza góry. W imię Jezusa. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, jeśli w jakimkolwiek momencie poczułeś, że Bóg Cię dotyka, odpowiedz z wiarą. Napisz Amen w komentarzach. To proste słowo znaczy więcej niż odpowiedź. To znak duchowej zgody. To jak powiedzieć, przyjmuję. A gdy to napiszesz, wzmocnisz też innych, którzy to przeczytają. Każdego dnia przeżywamy chwile takie jak ta. Słowa, które nas uzdrawiają, modlitwy, które nas podtrzymują, obietnice, które nas podnoszą, gdy ciężar jest zbyt wielki. Dlatego zapraszam Cię, byś kontynuował tę drogę z nami. Jutro rano znów tu będziemy, gotowi, by się modlić, gotowi, by słuchać głosu Boga, gotowi, by oddać dzień w ręce Pana, zanim świat zacznie czegoś od nas wymagać. Nie jesteś subskrybentem? Zasubskrybuj teraz nasz kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu YouTube przypomni Ci rano, że czeka na Ciebie nowa modlitwa, nowa szansa na rozpoczęcie od nowa, na wzmocnienie, na usłyszenie słowa, które może zmienić wszystko. I zawsze pamiętaj, gdy dzień zaczyna się trudno, gdy serce budzi się zmęczone, wróć tutaj. Tu znajdziesz odpoczynek.
Bo gdy oddajemy nasze pierwsze słowa Bogu, wszystko, co następuje, jest prowadzone przez Jego obecność. Jutro bardzo wcześnie będę tu na Ciebie czekać. Niech Twój dzisiejszy dzień będzie lekki, błogosławiony i pełen pewności, że Bóg troszczy się o wszystko. Do następnej porannej modlitwy.